Hej, witajcie w pierwszym odcinku z gry Days Gone na moim kanale. W dzisiejszym odcinku postaram się oczyścić kolejny obóz wypadowy, który Boozer zaobserwował w poprzedniej gierce. Dzisiaj postaram się wykonać troszkę misji fabularnych. Myślę, że odcinek Wam się spodoba. Jeśli tak Wam nie, to nie zapomnijcie zostawić łapek w górę w komentarzu, napisać, co najbardziej Wam się podoba w tejże grze, a ja przypnę Wam serduszko. Dobra. Pora wybrać się do kolejnego do obozu wypadowego, pojechać. No i tak jak mówię, w dzisiejszym odcinku będę się starał wykonać tam troszkę misji głównych, może tam jedną, dwie misje poboczne, jeśli starczy czasu, a jeśli nie będzie starczyć czasu, to po prostu wykonamy sobie po prostu kilka misji pobocznych.
Buz, śpisz? To uderzam do tego obozu, który widziałeś na północ od góry.
A wiesz w ogóle, dokąd jedziesz?
Dowiem się, kiedy tam dotrę. Bez odbioru.
Okej. Więc jedziemy sobie do obozu wypadowego. Przed chwilą do nas zadzwonił Boozer, albo Deacon do Boozera i powiedział, że jedzie do tego obozu. Ja, jak będą jakieś dialogi, to po prostu nie będę się odzywał, żebyście wy mogli posłuchać tych dialogów. Wiem, że na innych kanałach u Sarge'a, u Izaka były już serie z tejże gry, ale ja takiej serii nie robiłem, więc sobie będę się starał na pewno tą serię przejść tą grę od początku do końca. A my już jesteśmy prawie przy obozie wypadowym, więc tak jak mówię, pamiętajcie o łapce w górę. Powiedzmy, niech będzie pod tym odcinkiem 10 łapek w górę i od razu wleci dla was kolejny odcineczek z tejże
Boozer, miałeś rację. Rozstawili się wzdłuż torów kolejowych.
Wybij tych skurwysynów co do jednego.
pięknej gry. No dobra, mamy obóz.
W sumie taki jest plan. Bez odbioru.
O, sporo już tutaj całkiem. Jak na obóz to sporo. O, tam jest jeszcze jeden wariacik, dobra. Sobie go odznaczymy. No i ja chciałbym jak najbardziej zabić po cichu. Może mi się uda kogoś zabić. To jest kolejny ty, czemu ja go nie zauważyłem? Ejej. Dobra, go się by przydało zabić pierwszego po cichu, bo akurat się bardzo ładnie ustawił do zabójstwa. Więc ja go zdejmę. Dobra, dostał strzała na mordę. O fuck, o fuck, o fuck. Ale spierdoliłem. O nie, jeszcze pułapka. O szlak, ale bym się w pułapkę wpierdzielił. No dobra, no to co, rzucamy w nich mołotowem.
Masz! Łap!
Może troszkę ich spłonie. Aha, no spłonął, widzę.
Będziesz tam tak siedzieć?
O, Redzik, bardzo ładnie. To jest jeszcze jeden, może by się, bo przydałby się go zabić. O, o! Kolejny bardzo ładny strzał w głowę. Dobra, postaram się zabić ich na O, cholera, to jest właśnie pułapka. Wow, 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 ale bym ją zdjął, ale bym zdjął pułapkę, dobra. Lecimy teraz do niego. Cyk. Wow, ale... Oj, oj, chyba trenowanie gry strzelanki się opłacało.
Jest.
Dobra, zostało bardzo mało.
Ja to...
Pięciu, nie wiem, dobrze liczę. Tak, zostało 5 do końca, więc my na spokojnie damy radę tę misję, ten obóz wypadowy oczyścić. Wow, nie trafiłem. Co z tego, że pierwszy nie trafiłem.
Muszę przeładować.
Dobra. Jest 4. Skądś jeden do mnie strzela, ale nie mam za bardzo O, tam jest! Dobra, uleczymy się. Dobra, więc lecimy do kolejnego przeciwnika. Tutaj jest strasznie dużo pułapek. Go możemy już pokonać sobie na pięści wariantu. Dobra, leży. Oczywiście strzał w głowę musi być. No i ostatni. Tutaj niestety nie padł, nie padł strzał w głowę.
To już wszyscy.
No i udało się nam oczyścić.
Tylko Fara od góry O'Leary.
Dobra, udało się nam wykonać tę misję bez żadnych problemów. Oczywiście warto zbierać tutaj wszystkie rzeczy, które tutaj się znajdują.
Załatwione. Boozer. Ci skłoterzy, oni nie zabiją już nikogo na górze O'Leary.
Dobrze. Dick, powinienem tam być. Znaczy, żeby ci pomóc. Kurwa.
Odpoczywaj, Buzman. Odpoczywaj. Jak tylko zagoi ci się łapa, pojedziemy na północ. Słyszysz?
Tak, łapię. Bez odbioru.
No dobra. No to pora wykonać sobie kolejną misję. Przeszukaj mobilną jednostkę Niro. Ona jest troszkę daleko, jak możecie zauważyć, bo ponad 400 metrów.
Kurwa mać, Dick. Mam dość włóczęgów, którzy przyłażą do mojego obozu i zabijają ludzi, jakbyśmy żyli w syfie.
Co się dzieje, Cope?
Pojawił się gość, spiskany jak delfin. Zaczął strzelać dookoła i spieprzył. Manny mówi, że jego maszyna ma czerwony bak, a typ nosi jakiś motocrossowy kask, srebrny.
Okej, to jak ruszę teraz, może go jeszcze dogonię.
Chcę go żywego, Dick.
Żywego?
Żywego. Jak go złapiesz, odezwij się przez radio. Zgarniemy go i powiesimy skurwiela na tej gałęzi. Czas już pokazać tym zasranym włóczęgom, że w tym obozie panuje prawo i porządek. Bez urazu.
Jasna sprawa, znajdę go.
No dobra, więc chciałem wykonać misję poboczną z tym punktem Niro, ale jak widzicie, zadzwonił do nas Cope, no i kazał nam jakiegoś faceta złapać, więc sobie to od razu zrobimy. Powoli kończy mi się paliwo, co mnie troszkę niepokoi, bo jednak chciałbym dojechać do tego punktu w jednym kawałku i żebym nie musiał pchać motocykla. Bo jeśli będę pchał, to zrobi się bardzo nieciekawie. No dobra, więc sobie pojedziemy tam wykonać misję. No i potem pojedziemy do tego punktu Niron. No chyba, że się do nas ktoś odezwie przy okazji, no to wtedy nam się nie uda. No ale pojedziemy sobie oczywiście do jakiegoś obozu zatankować paliwo albo po... O, oho, zombie. Niedobrze. Dobra. Na razie nie będziemy walczyć z zombie w dzisiejszym odcinku. Może jak będzie jakaś misja z zombiakami, to sobie z nimi powalczymy, ale w dzisiejszym odcinku będę się starał jak najbardziej omijać tych zombiaków, żeby po prostu nie przedłużać walki, żeby nie umrzeć, żeby do jakiejś głupoty nie popełnić. No dobra.
Hej, Cope, ten typ, którego tropię, kogo zajebał?
No co cię to? To tylko kolejne zlecenie, nie?
Dobra, mamy paliwo.
Chodzi mi to, ale chcę znać nazwiska.
Tutaj jest gdzieś...
Kogo Cope?
Jest paliwo, jest paliwo.
Jeden to gość o nazwisku Randall.
Super, mamy to.
Był w obozie już prawie rok.
Więc ja sobie od razu zatankuję.
Pozostałej dwójki nie znałem. Popytać?
Nie, odpuść sobie.
To odezwij się, jak znajdziesz sukinsyna.
Dobra, co jeszcze paliwo? Ej, co? Co? Ej, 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 ej.
Bez odbioru.
Poczekaj, bo to... Kurde. Ty, gra mnie oszukała. Ty, bo było paliwo i nie ma paliwa. Ja pierdzielę. Niedobrze. No dobra, no to wytropmy sobie tego typa. I tutaj wydaje się, że jest. No to jest ten typo, ewidentnie to jest ten typo. Ale zanim pójdziemy... Ej, czekajcie, bo tutaj zdecydowanie ślady idą po drugiej stronie morza jest. No, spróbujemy przez morze. Oj, pupa. Ja pierdzielę, co ja odwaliłem? Co ja odwaliłem? Tu jest jakiś typ, nie mogę to sprawdzić, czy co? Motocykl potrzebuje paliwa. Ej, to ja może ja nie zrobię tej misji, bo mój motocykl potrzebuje paliwa, bo może to będzie gonienie jakieś, dobra, nieważne. Więc tak. Troszkę spieprzyłem, więc po prostu weźmiemy sobie... Wczytamy grę po prostu od najbliższego punktu, w którym tą grę zapisałem, czyli Po prostu tutaj przy tym
Ten typ, którego tropię, kogo zajebał?
A co cię to? To tylko kolejne zlecenie, nie?
Nie obchodzi mnie to, ale chcę znać nazwiska. Kogo? Cope?
Jeden to gość o nazwisku Randall. Był w obozie już prawie rok. Pozostałej dwójki nie znałem. Popytać?
Nie, odpuść sobie.
To odezwij się, jak znajdziesz sukinsyna. Bez odbioru.
Właśnie tak.
tankujemy sobie paliwko.
Świetnie.
Mamy 100%. No i teraz właśnie
Co my tu mamy?
przeszukujemy jakiegoś typa.
A, wciąż sobie radzę. Tam jest!
Oho.
Srebrny kask. Czerwony bak. To on.
O kurwa, co jest?
No więc pomyślałeś, że wjedziesz do obozu Copelanda, trochę postrzelasz, zgadza się? Zabijesz kilku ludzi, coś zwędzisz i pojedziesz sobie. Jakbyś wpadł na zakupy do marketu.
Idź do diabła, włóczęgo!
Dobra, możemy...
Copeland może mi skoczyć! Słyszysz? Cholera!
Cholera, mało nabojów.
Bo i tak starczy paliwa. Ja będę próbował zawrócić go, no tak jakby waląc motocyklem. Może mi się motocykl uszkodzić i mogę go w ogóle nie zabić, co może być problemem, bo ja jednak wolę mojego motocykla nie niszczyć. No i tego skurwiela strzelamy z pistoletu fajera.
A, mój motor!
To zostało.
Właśnie teraz!
Ale go wpierdoliłem. Uła. <laughs> Mało jeszcze o drzewo. No to było zbyt proste. To było zbyt proste.
Coś ty zrobił, skurczybyku jeden. Ej, nie, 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 nie!
No więc wiesz, Cope'owi to się średnio podoba. Mnie w sumie też, jeśli mam być szczery. Robisz włóczęgom krecią robotę. A gdybyś zastrzelił Maniego, Kto wtedy naprawiłby mi motor? Durny zjeb.
Wal się! Jesteś przydupasem Copelanda! Jego dziwką! Właśnie tak, jego dziwką!
Cope, załatwione.
No dobra.
Mam go.
Powiedz mu.
Zabierz sobie współrzędne i przyślij tu swoich ludzi.
Powiedz, słyszysz?
A zanim Copeland się odezwie, to pojedziemy sobie na kryjówkę Oliwii.
A żyje?
Ej, Włóczęgo! Włóczęgo!
Tak, żyję. Ale nie gwarantuję, że długo tak zostanie. Deacon, bez odbioru.
No dobra, więc kolejna misja wykonana, super. Teraz pójdziemy sobie zebrać paliwo. Znaczy nie zebrać paliwo, zapisać gierkę. Zapisać gierkę przy...
Ej, Dick, jesteś tam? Myślałem, żeby podjechać do obozu drwali, wiesz, oczyścić te gniazda. Widuję tu coraz więcej świrusów.
Boozer, nie, weź odpuść. Zabijesz się i tyle. Musisz poczekać, aż ci się poprawi. Ja i tak tam jadę, więc zajmę się tymi gniazdami, okej?
Jasne, dobra. Dzięki, Dick.
Aha, będę potrzebował kilku młotów.
Chyba właśnie przyłapaliśmy naszego pięknego...
Nie, Dick, zaczekaj na zmrok. W gniazdach będzie mniej świrusów.
No to mamy jakąś misję. A właśnie miałem pojechać do tego punktu Nero.
Albo załatwię, póki jest widno. Będzie ich więcej, ale nie będą aż tak niebezpieczne.
St. John, tu Copeland. Od kilku dni nie widziałem twojego ziomeczka Boozera. Kiedyś robił dla mnie kurs. Wiem, że z nim jeździsz. Próbowałem go wywołać, ale cisza w eterze. Jak go zobaczysz, powiedz, żeby wpadł się ze mną przywitać. Byłoby miło pogadać. Copeland bez odbioru.
No jak będzie chciał przyjść Boozer do ciebie Copeland, no to nie ma problemu, ale ja nie mogę przecież tego robić. Dobra, nieważne. Copeland się odezwał, walić go na pyrę. Teraz pojedziemy sobie do tego punktu kontrolnego Nero, który miałem przyjąć przed tą misją, jak zadzwonił Copeland, ale sobie ją akurat szybko wykonaliśmy, więc nie było żadnych problemów. Zostało 200 metrów do końca. I ja będę się starał robić odcinki bez cięć, żeby były po prostu dłuższe i lepsze. No więc tak.
Masowy grób.
Wykonamy sobie tą misję.
Dlaczego zakopali tu to wszystko? A, no tak, bo są zwykłymi dupkami.
O kur...
No nie, czyli jednak sobie tego nie zrobimy. Albo możemy zrobić, ale w nocy w sumie, nie wiem. Napiszcie w komentarzach, czy robimy tą jednostkę mobilną Niro w dzień i będziemy się starać jak najwięcej <laughs> przed hordą świrusów, czy robimy to w nocy bez hordy, żeby było po prostu bezpieczniej. A ja teraz sobie pojadę do strefy lęgowej nad tym obozem drwali, co nam powiedział Boozer. No i sobie ją po prostu przejmiemy. Dobra. Sobie tam przy okazji pojedziemy. Myślę, że to będzie w tym odcinku ostatnia misja. I po prostu w następnym odcinku zaczniemy od tego punktu kontrolnego Niro. Pamiętajcie, żeby napisać w komentarzach, kiedy chcecie, żeby ją przejął. A ja już jadę powoli do celu. No i tak jak mówię, odcinki będę się starał z tej gry publikować co 2 dni albo codziennie. Zależy, czy będziecie chcieli odcinki co 2 dni, czy codziennie, bo jeśli będziecie chcieli odcinki codziennie, to nie ma problemu, dla mnie lepiej. A jeśli będziecie chcieli odcinki co 2 dni, no to napiszcie po prostu w komentarzach, że Dawid nagrywa i odcinki co 2 dni.
Okej, to tutaj. Dobra. Oj, w tym obozie będzie ich pełno. No tak, no. Musisz zostawić tutaj motocykl, Dick, albo ściągnie ci ich wszystkich na głowę.
Strefy lęgowe świrusów. Strefy lęgowe świrusów to niezwykle niebezpieczne obszary, na których świrusy zbudowały swoje gniazda, by hibernować w nich za dnia. Pozbądź się wszystkich gniazd w strefie lęgowej, żeby odblokować punkt szybkiej podróży. No dobra.
Więcej? No.
Raz, dwa. Dobra. No to pora szukać. Uwaga, Dick. Pamiętaj, że w nocy jest ich trochę więcej. Jest ich trochę więcej, Dick. No ale <laughs> myślę, że na spokojnie sobie poradzisz. Ty sobie nie poradzisz.
Dobra. Uwaga, leci. A i co wy na to, co?
Come on.
Chodźcie, wy zasrańce. No chodźcie.
Biegnie.
Oj Boże.
To co ja zrobiłem teraz? No dobra, jeszcze jeden.
Aha, czyli jednak nie jeszcze jeden. No dobra, no to szukamy drugiej strefy lęgowej. Wiem, że na pewno
O, magazyn. To wygląda na miejsce, gdzie można się zadomowić, co?
3 są w środku właśnie tego magazynu, jak Deacon powiedział.
Jedno gniazdo z głowy. Ile jeszcze ich macie? Kurwa, co? Nagle się wszyscy tu razem zesraliście? Jezu Chryste. O, jebane świrusy.
Sorry, Dick.
Co wy tutaj wyprawiacie, co?